Tak sobie idę ulicami mego miasta. Także zabiorę was w podróż po Bydgoszczy. Także stamtąd idziemy. Most Zakochanych jest przerwany, ponieważ będą rozbudowywać operę naszą bydgoską. Tu sobie idziemy. Ładnie, mówię, pełno kajaków dzisiaj. Także idziemy sobie teraz do góry mostową i sobie pójdziemy na stary ryneczek. Także dzisiaj moc atrakcji. Sami widzicie, co się dzieje u nas przy niedzieli. Także mówię, coś sobie zarzucimy na obiadek. Romantyczny obiad będzie dzisiaj, kochanie. Jesteś gotowa na to?
Tak.
Super, odezwała się. Yeah! <laughs> Czyli cię nie wymieniam. <laughs> Chyba że na tego, tego żołnierzyka. Na tego żołnierzyka cię wymieniam. No. Także na wesoło dzisiaj przy niedzieli. Yy, problemy, że tak powiem, trzeba odsunąć na bok. Odświeżyć głowę. Proszę. Normalnie kajakarz. Dobra, lecimy na mostową. Także za chwilę zobaczycie, jak to u nas wygląda w B D G. Kto nie był, nie widział. Także u nas też Stare Miasto ładnie się zaczęło prezentować. Odnawiają, rewitalizację robią wszystkiego tutaj. I ogólnie, ogólnie się ładnie, przyjemnie zrobiło. Pogoda jest. Trzeba ładować baterię, żeby jutro te dwa gebelity <laughs> postawić. Także mamy, widzicie. Także idziemy sobie, podejdziemy, ja tak powiem. O, trochę skieruję na siebie, żeby ktoś za chwilę nie mówił, że go kameruję. Dobra. Jak to wygląda? O, łuczniczka. Tego pana znacie z pocztówek bydgoskich. I tą panoramę też znacie. Z większości zdjęć o Bydgoszczy można zobaczyć. Także mówię, Mostowa. I idziemy na stary ryneczek. Także dzisiaj chyba na bogato może do tego pójdziemy tu. E, kuchnia lekko i ten. Tam, kochanie, po pięćset za obiad. <laughs> No, kurna, tu zobacz. No, z problemami. Także lecimy sobie. O, są i nasi. <laughs> Czekajcie, są i nasi, bo tłum ludzi idzie. Się śmieje, że są i nasi.
Yy, komisarz Wątroba nadjechał. Ewelina, uważaj. <laughs> Dobra, także lecimy. Za chwilę zrzuteczka, jak to wygląda. Dobra, odpalamy i lecimy dalej, bo przerwałem nagrywanie, bo tłum szeta. Wiecie jak jest, po prostu jest kulturalny. Yy, bo niektórzy mogą nie chcieć być skamerowani albo pokazani gdzieś tam na YouTubeku. Ogólnie to jest tło. <laughs> Także widzicie, tłumy dzisiaj w niedzielę dotarły na stary rynek. O, co tu się dzieje, kochanie?
Słuchajcie, żeby nie było, Tarnowskiego się pokazuje właśnie w tej kamienicy żółtej.
Ładnie, ładnie. Także mówię, elegancka niedziela. A my tam idziemy? Tam zawsze chcieliśmy się wbić, nie?
Tak.
Także idziemy zobaczyć po raz nie wiem który, a pewnie skończymy w burgerowni. <laughs> No. Dobra, bo tu kolejki po dwie godziny czasem są, żeby czekać na jedzenie. To jest dla mnie oszałamiająca e, <laughs> liczba gości, że trzeba dwie godziny czekać na obiad. Dobra, także lecimy sobie pomalutku. Dobra. Także aktualizacja. Jednak się dostaliśmy, ale wybraliśmy sobie strefę na zewnątrz. Jest ładna pogoda. Nie będziemy się dusić z Ewelinką w środku, także tutaj strefa jest ładna na zewnątrz. Można sobie zobaczyć. A my, ja sobie wziąłem stek amerykański, a ty, kochanie, co wziąłeś?
Kurczak.
Kurczaka wziąłem z czymś tam. Także za chwilę zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda. Także mam nadzieję dzisiaj spędzić romantyczne chwile ze swoją ukochaną. Jak dobrze wiecie, ma, mając kogoś przy sobie, dobrze o was to świadczy, bo chociaż jedna osoba może z wami wytrzymać. <laughs> Taka wrzuteczka. Lecimy dalej. Także korzystając z okazji, że czekamy na posiłek, piwerko wjechało, Ewelinka sobie wzięła soczek jakiś tam. I chciałbym zapromować jeszcze raz. Moi kochani, to nic was nie kosztuje naprawdę. Wejście, kliknąć, dosłownie dwa razy kliknięcie myszką. Także jeszcze raz chciałbym podpromować pewien kanał Dialogi Mistrzów. Także tak to wygląda. Ziomeczek sobie nagrywa, mamy podobną historię. Także z chęcią go podpromuję troszkę, bo znam życie i wiem, jak jest. Także link do kanału będzie w opisie, także pod filmem. Także zachęcam jeszcze raz do wejścia i po prostu zostawienia ziomeczkowi subika. Także ja swój subik zostawiłem i jak najbardziej będę podpromowywał tutaj ziomka, bo uważam, że warto yy, promować takie osoby, które po ciężkich przeżyciach próbują yy, na nowo sobie ułożyć życie i twardo po, po ziemi stąpają. Także jeszcze raz, Dialogi Mistrzów, zapraszam. Link w opisie. A my tymczasem czekamy. I, i piwerko, na zdrowie, ziomek.
Ach, także lecimy. Aktualizacja. Jedzie, jedzonko dotarło. Także stek. Ewelina jakiś kurczaczek. I się śmiejemy, że teraz jak jedzenia przynoszą z restauracji, to <laughs> zamiast jeść to pierwsze zdjęcia się robi. Dobra, ale na, e, w tym miejscu chciałbym pozdrowić Roberta. E, nawiązanie do steku amerykańskiego. Także pozdrawiam z U S A Roberta. Pozdrowionka śle Arkadiusz z Polski. Także przystępujemy do jedzenia i zaraz wam, wam coś tam nagram, co się dzieje u nas. Szybka aktualizacja po zjedzeniu stejku od Burlejki. <laughs> Eee, chcieliśmy przyjść na rowerek, tak jak mówiłem wcześniej. No ale niestety wszystkie wykupione, wypożyczone zostały kajaki, ale my z Ewelinką jednak sobie kajaczek odpuścimy. Także lecimy się jeszcze przejść. Także Wyspa Młyńska. Dzisiaj koncertowo. Impreza. Ła! Patrz, mi się wyrżnął. Dobra, leci. Także lecimy. Że my sobie milutko i romantycznie spędzamy czas w Starym Mieście. Że tak to wygląda. Także B D G. Zobacz, ładne. Mówię, akurat trafiliśmy. O, jest opera. Nasza bydgoska. Że jest gdzie się przejść. Że fajne miejsce, miejsce do odwiedzenia Bydgoszczy, także zachęcamy z Eweliną. Nie, Ewelinka, tak. Powiesz coś w końcu? Nie? Ewelina nie chce gadać. Dobra. Najadła się stejków i nie chce jej się gadać teraz. Dobra. Także tak to wygląda.
Słuchajcie, kawałek dalej mamy tutaj przepiękne warkoczyki. Można sobie pozwolić
Tak to. I tam się buduje nowe, nie?
widać wszystko.
W cent-, w centrum, nie? Już stawiają następne
A jeszcze dalej, kochani, jedno stanowisko i Onkolabs.
apartamenty, wieżowce.
Jak już wspominałam, na tym stanowisku możecie sobie pozwolić na relaks.
Także będzie co robić. Jakby co. Może jakaś deweloperka się tam trafi do robienia.
Zarówno dzieci, jak i dorośli mogą y, zakres wymasowania dłoni.
Przyszłościowo. Oczywiście. Zobaczymy. Także lecimy. Uśmiech, nadzieja.
I przypominamy, że cały dochód dzisiejszego festynu oczywiście przeznaczony zostaje na wsparcie onkologii dziecięcej w Bydgoszczy.
Dziś, dzisiaj. O! O! O, na onkologa dzisiaj dziecięcego.
Wspieramy zarówno onkologię w szpitalu Jurasza, jak i w szpitalu przy Chodkiewicza.
Dzisiejsza impreza, także cały, słyszeliście, cały zastrzyk gotówki z dzisiejszej imprezy będzie poświęcony na onkologa dziecięcego w Bydgoszczy. Także lecimy pomalutku. Widzicie, troszkę ludzi się zrobiło.
Także jakieś atrakcje dla najmłodszych też są. A nasz pęcherz został dziś z dziadkami. Może się dziadki ruszą. <laughs> Na imprezę też. <laughs> Dobra, taka wrzuteczka od nas. Także o, są służby. Dobry, dobry, są służby z nami. Także jesteśmy bezpieczni. Może gdzieś tu jeszcze grasuje, albo się schował. Nie widzę. Dobra, taka wrzutka. Także lecimy z dzisiejszą niedzielą. Znaleźliśmy się teraz z tej strony. Także idziemy wzdłuż, to jest bareczka. No widzicie, miasto. Piwo zero, żeby nikt nie gadał. <laughs> Także idziemy się przejść w stronę Ronda Jagiellonów. Sobie troszkę i Ronda Fornalskiego chyba się przejdziemy, nie, Ewelina? Kawałek. No, także troszkę w celach znowu wyjaśniających lub ciśnienio, ciśnieniowych albo cisnących, że tak powiem, delikatne wyjaśnienie, może tak powiem, o prawilności i że tak zwanych numerkach sześćdziesiąt w miniaturkach. Wiem, co to jest sześćdziesiąt, bardzo dobrze, podpunkcik trzy na przykład, bo jest sześć. Także jeśli ktoś mi zarzuca, że używam liczb lub czegoś nie znając, albo że pierwszy lecę na obdukcję, to teraz troszkę w celach wyjaśniających. E, troszkę inaczej, może przybliżę sytuację. Jeśli ja się z kimś zadaję i, że tak powiem, coś tam wiem na jego temat, albo jego małe tajemnice, e, to po rozstaniu na przykład, gdzie, gdzie na przykład, nie wiem, później zaczęliśmy się kłócić, jakoś to, jakoś tamto, ale to już po rozstaniu jakieś tam przepychanki internetowe, jakieś insynuacje i, że tak powiem, wielokrotnie były tematy wyjaśniania sobie telefoniczne, yy, wiadomościami i wielokrotnie powtarzałem na przykład, że jeśli chcesz wyjaśniać sobie coś ze mną, kurczę, nie ma problemu najmniejszego, ziomek, jeden, drugi, piąty, dziesiąty, nie ma mordeczki nic, kurczę, takiego, no problem. Tylko za każdym razem wszystkim głośno i wyraźnie mówię, napisz mi oświadczenie lub na maila, skoro chcesz sobie coś ze mną wyjaśniać. Zresztą wielokrotnie to też powtarzałem na vlogach, że jeśli chcesz sobie coś ze mną wyjaśniać, napisz mi, że nie będziesz rościł później do mnie pretensji, jeśli coś ci się stanie. Po prostu nie chwaląc się, Znam swoje umiejętności, no, będąc skromnym, bo taki po prostu jestem. Nie pokazuję, nie szczycę się, jaki to ja fifaracha nie jestem, bo nie lubię takich osób, którzy tak robią i sam tego nie powielam. I po prostu temat został, że tak powiem, uciszony, no bo żadnego, że tak powiem, oświadczenia, nic nie było. Także kwestia wyjaśniania sobie, że tak powiem, poszła gdzieś tam na bok. No ale dreu, dreując sobie teraz do brzegu, no to powiem wam tak. Jeśli ja znam kogoś tajemnicę lub e, coś, co na nim ciąży, nie wykorzystuję tego w żaden sposób, e, kłócąc się e, lub, nie wiem, obrażając się słownie, e, bo ja nikomu krzywdy, że tak powiem, nie zrobiłem. Nie, e, nie wiem, e, nie pobiłem ci dziecka, nie okradłem cię, nic, tylko powiedziałem prawdę. I to wszystko, taka kwestia wyjaśnienia. Ale jeśli ktoś ze swojej słabości lub nie wiem czego wykorzystuje fakt, że na przykład coś na tobie ciąży, przyjeżdża ci pod chatę, prowokuje sytuację, żebyś popełnił przestępstwo, które w sumie popełniasz, tak? No bo w, w nerwach wiadomo, w ten, no coś człowiek, wiecie o co chodzi. No jestem jaki jestem, za rodzinę, za wszystkich oddam życie yy, i się poświęcę, czy tam coś, tak? Jeśli, yy, no i to działa w dwie strony, tak? Ale ogólnie równoważąc, ja tak w sumie nie, tylko powiedziałem, tak? A ktoś dokonał czynu, nie? Wykorzystując właśnie taki yy, fakt, że coś tam na mnie ciąży. Yy, no co tam, moje kochanie, mogę wam powiedzieć? Yy, na przykład, jeśli ktoś ma zawiasy za pobicie, no ja nie jadę na przykład, yy, tak tylko abstrahując, to nie, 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 nie myślcie sobie, że ja mam zawiasy za pobicie, bo tak nie jest. Yy, tylko mówię, że taki przykład wam podaję, że nie jadę, yy, nie wiem, po złości kogoś prowokować do awantury, yy, żeby wpieprzyć go za przeproszenie do więzienia. Bo to jak dla mnie jest trochę niemoralne i nieludzkie, a tym bardziej prawilne. Yy, yy, bo prawilnie to ja chciałem właśnie sobie to wyjaśnić. Dlatego zawsze mówię, że oczywiście wyjaśnienia mogą być. Napisz mi na maila oświadczenie i możemy sobie wyjaśniać. No ale mniejsza o mniejsze. Dobra, pójdźmy dalej. E, tak samo jeśli na przykład, nie wiem, yy, nie prowokuję bujek. Yy, nie wiem, jeśli ktoś ma, nie wiem, zakaz sądowy, nie wiem, prowadzenia pojazdów na przykład, no to nie pcham go do samochodu i nie robię mu zatrzymania obywatelskiego. Yy, nie wiem, jak ktoś ma wyrok w zawieszeniu za kradzieże, nie daję mu portfela, za chwilę krzyczę, że mnie okradł i robię mu kurna zatrzymanie obywatelskie. Takie wam przykłady podaję.
Yy, że tak powiem, yy, jeśli ktoś się w, próbuje wpakować w takie ambarasy, że tak powiem, yy, i na przykład, nie wiem, podchodzi do ciebie, wymierza ci cios, no to wybaczcie, moi kochani widzowie, yy, lub ci, co mnie nie lubią, yy, że, którzy, yy, yy, nie wiem, yy, trzymają inną stronę. Dla mnie to jest yy, dziwne, podchodząc i co ja miałem stać i co? Przyjmować ciosy na, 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 na twarz, czy co? Nie, moi kochani, to, to jest działa, reakcja jest automatyczna u mnie. Skoro ktoś mnie bije, no to, że tak powiem, no gaszę agresora, no. No, a za chwilę słyszę, że nie wiem co to sześćdziesiąt, yy, że, że, że kurczę, yy, nie wiem co to prawilność. Oj, kochani, oj, kochani, ja bardzo dobrze wiem, co to prawilność jest, bo prawilnie chciałem to wyjaśnić sobie, po dżentelmeńsku, ale, że tak powiem, ktoś chyba nie miał za dużych cojones, żeby napisać to oświadczenie, albo miał w tym cel. Yy, I zrobił jak zrobił. A że ja jestem normalny chłop, jak widzicie, no to skoro ktoś mi, yy, że tak powiem, robi takie cyrki yy, po, pod moim domem, gdzie nie zważa na nic, no to, że tak powiem, biorę delikwenta na wózek, jak to można rzec ująć. Także biorąc kogoś na wózek, no to lecę z panem, tak? No to idę sobie na obdukcję, bo przecież ja zostałem też zaatakowany, pobity. No to idę sobie też robić. I po pierwsze, jeśli już ktoś coś opowiada, to niech powie prawdę, bo ktoś pierwszy wychodził z, z, z tego, z gabinetu, a się akurat z nim mijałem w drzwiach. Taki sobie przypadek. Albo drugi przypadek, po całym zajściu y, widzę kogoś w sklepie i jakoś nie kuleje. A teraz nagle kuleje. Kurna, o co tu chodzi? Także wrobienie kogoś, bo ktoś coś tam ma, yy, że tak powiem, jakąś tam przeszłość swoją. Moi kochani, no to jest Polska. Że tak powiem, jest bardzo łatwo kogoś wkręcić w coś takiego. Tym bardziej, że ktoś jest, ma przeszłość kryminalną czy coś tam. Także można bardzo łatwo w Polsce yy, kogoś wkręcić. No a taka osoba zostaje jej tylko, że tak powiem, bronić się, tak? Bronić się prawnie. Już nie mów, już nie, no właśnie prawnie, no. No właśnie prawnie, o to mi chodzi. Muszę się bronić prawnie, bo jeśli bym się bronił tak, jak się obroniłem pod swoim własnym domem, to teraz ja będę musiał się tłumaczyć z tego. Jeszcze jest kręcenie afer, jakieś ostre narzędzia, albo że ktoś kuleje, to może jeszcze najlepiej yy, ten damski bokser najlepiej po powiedzieć. Gdzie to w ogóle się mija z, z jakimikolwiek faktami lub prawdą.
Taka tylko wrzuteczka. Także widzicie, kawałek już idziemy. Ładne tu torowisko na Babią Wieś. Także tu za chwilę e, Babia Wieś. Także my już kawałek jesteśmy e, od centrum. Troszkę odeszliśmy, ale to nadal centrum jest. Także lecimy sobie pomalutku, romantycznie. E, po prostu dzisiejsza niedziela e, na uspokojenie głowy. Romantycznie zjedliśmy sobie obiadek. Przeszliśmy się po mieście i, że tak powiem, e, no siedzi mi to cały czas w głowie. E, tym bardziej, że ktoś się wypowiada na tematy, o których nie ma sam pojęcia, albo nawet nie widział, nie słyszał, a słucha jakiś stek bzdur. Także gratuluję za podejście i myślenie. I tyle w temacie, moi kochani widzowie. Także lecimy sobie. Do usłyszenia jutro.